Szanowni Państwo, znajdujemy się w Miejskiej Bibliotece Publicznej, aby przekazać Państwu kolejne dobre informacje. Ja tylko przypomnę, że w zeszłym roku informowaliśmy Państwa, że zdobyliśmy osiem i pół miliona złotych z programu Polski Ład na nasze instytucje kultury, Muzeum, M O K i Mayday. Tam będziemy realizować różnego rodzaju prace związane z przystosowaniem obiektów dla osób niepełnosprawnych, z termomodernizacjami, z aranżacją nowych wnętrz. W przypadku zamku będą to podziemia przygotowane do zwiedzania, w przypadku M O K-u będzie to nagłośnienie i oświetlenie, w przypadku Maydaya już bardzo gruntowna przebudowa związana z termomodernizacją, z przebudową sali głównej, tej koncertowej wraz, wraz z nową aranżacją. Natomiast dziś kolejna bardzo dobra informacja, tym razem dotycząca budynku głównego naszej biblioteki, bo otóż z programu, z Narodowego Programu Rozwoju Czytelnictwa uzyskaliśmy dwa miliony dwieście pięćdziesiąt tysięcy dotacji na przebudowę, adaptację pomieszczeń biblioteki, o czym za chwilę pani dyrektor powie, jaki to będzie zakres. Z budżetu miasta Głogowa do tej inwestycji dołożymy około siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych, czyli budżet około trzy miliony na prace, które mają poprawić tutaj jakość i przystosować obiekt. Także, Szanowni Państwo, najbliższe kilka, kilkanaście miesięcy to spore inwestycje w nasze jednostki kultury. Dużo się będzie działo, ale to wszystko po to, żeby jeszcze lepiej te usługi świadczyć dla naszych mieszkańców. Pani dyrektor, jakie prace, jaki zakres będzie tutaj realizowany? Bardzo proszę przedstawić.
Zakres będzie bardzo duży, kompleksowy. To jest przebudowa, która będzie obejmowała zainstalowanie w tym budynku windy. W związku z tym będzie też przebudowana klatka schodowa, będą przebudowane pomieszczenia wypożyczalni, czytelni, sala na piętrze. Będą też wymienione wszystkie instalacje, będzie wymieniony piec, stolarka okienna, nowa elewacja. Budynek na pewno podczas tej przebudowy zyska bardzo dużo i będzie oczywiście cała nowa aranżacja, myśl, bardzo spójna, projekt jest bardzo ładny. Myślę, że ta niedogodność z tego powodu, że będziemy przez kilkanaście miesięcy dla Państwa nieczynni, zaskoczy Państwa i ucieszy efektem, który pokażemy, mam nadzieję, już w roku dwa tysiące dwudziestym piątym.
Warto też dodać, że budynek i sama biblioteka to nie tylko tradycyjne wypożyczanie książek, możliwość czytania książek, prasy.
bo przecież ostatnio też pozyskane pieniądze, o którym pani dyrektor opowiadała, nieliczne biblioteki w Polsce korzystają z najnowszych programów związanych z tym wirtualnym wypożyczaniem i czytaniem książek, ale budynek to taka instytucja kultury nie tylko od książek, bo przecież mnóstwo spotkań, które odbywają się tutaj w bibliotece, spotkania autorskie, literackie, spotkania z podróżnikami, spotkania z, z, z fantastycznymi osobami, na które przychodzi mnóstwo mieszkańców Głogowa.
Tak.
Chcemy te warunki jeszcze bardziej poprawić, chcemy sprawić, aby tutaj jeszcze w lepszych warunkach, nowocześniejszych mogły odbywać się te spotkania. Zatem dużo inwestycji, co bardzo cieszy. Ja jeszcze bardziej cieszy to, że pozyskane są środki zewnętrzne.
Mogę tylko dodać, że rzeczywiście to, co było zaoferowane w Narodowym Programie Rozwoju Czytelnictwa na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego piątego, udało się Miejskiej Bibliotece Publicznej w Głogowie pozyskać w całości, bo to zarówno zakup nowości wydawniczych w wersji papierowej i wersji online, ale również wdrożenie nowego systemu do zarządzania zasobami biblioteki, o czym wcześniej mówiłam, że znaleźliśmy się na takiej krótkiej liście czternastu bibliotek włączonych do tego programu, a na tej liście były naprawdę duże, potężne instytucje i nasza Miejska Biblioteka Publiczna w Głogowie. Teraz kolejna inwestycja, inwestycja związana z przebudową tego obiektu i bardzo się cieszę, że możemy dołączyć do pozostałych inwestycji, które prowadzone są w mieście na rzecz kultury.
Ale to chyba nie dziwi, że tyle środków i, i, i tych działań prowadzonych jest, bo przecież biblioteka prężnie działa, o czym mieszkańcy niejednokrotnie się przekonali. Zatem pozostaje tylko podpisać formalności, dokumenty, ogłosić przetargi po to, żeby obiekt się zmieniał dla państwa.
Chciałam jeszcze tylko dodać, żeby Państwo nie martwili się, że nie będzie można korzystać z usług biblioteki w tym budynku, ponieważ karty biblioteczne i zapisy obowiązują w całej sieci bibliotek publicznych. Będzie można skorzystać jeszcze z innych placówek, czyli z naszych trzech filii, które mieszczą się przy ulicy Budowlanych dziesięć, Perseusza trzynaście i na placu Mieszka Pierwszego jedenaście.
Ale o tym kiedy, to wszystko będziemy informować, bo to nie jest tak, że za tydzień czy za miesiąc to się odbędzie.
Na bieżąco, tak.
Tak jak mówiłem, przetargi, wyłonienie wykonawcy, to troszeczkę potrwa. Także na razie spokojnie korzystamy z obiektu. Dopiero będą komunikaty, kiedy będą te utrudnienia dla osób odwiedzających budynek.
Kiedy tak?
To chciałem zapytać, panie prezydencie, ten przetarg kiedy można się spodziewać, jeśli chodzi o tę pracę?
W drugim kwartale.
Drugi kwartał, bo w tej chwili jeszcze formalności wszystkie związane z, z podpisaniem umowy, z uzupełnieniem dokumentacji, dostosowaniem do tych wymogów programowych, ogłoszenie przetargu, wyłonienie wykonawcy.
Uzupełnienie. Przeprowadzka.
Tak, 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 to troszeczkę. Myślę, że drugi kwartał to jest ten moment, kiedy wejdziemy też na roboty i będzie tutaj się działo.